Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i dziś jestem z Martą, czyli nową członkinią domu ekipy.
Hejka.
To jest nowa nasza współlokatorka, zobaczcie. Już mieliście okazję ją poznać na filmie u Karola, który widzicie tutaj. Dzisiejsze pytanka wzięłyśmy z Instagrama, który wyświetla Wam się tutaj. Tutaj klikajcie, jeżeli chcecie obczaić mnie na Instagramie. Jestem ciekawa tych pytanek, jeszcze w sumie ich nie przeglądałam. Zaraz zobaczymy, co ciekawego dla nas przygotowaliście i czego jesteście ciekawi. Marta, jesteś ciekawa?
No, jestem bardzo ciekawa, co dla mnie wybierzesz. <laughs>
Marta jest trochę dzisiaj chora, wiecie, bo trochę się przeziębiła po tej przeprowadzce, ale dała radę i zobaczcie, już będzie teraz odpowiadać.
No.
No i co, Marta, jak się czujesz w domu ekipy?
Na razie jest dobrze, to jest dopiero trzeci dzień. Gdyby nie...
Jest dobrze, o nie.
Gdy, gdyby nie choroba, <laughs> gdyby nie, gdyby nie to, że jestem chora, to by było no cudownie.
Marta w domu ekipy mieszka dopiero kilka dni, więc na te pytanka odpowiem Wam tak totalnie świeżo, wiecie, dopiero po przeprowadzce. Ja już jestem ciekawa, co Marta powie. A Wy nie zapominajcie o zostawieniu łapki w górę i oczywiście subskrypcji mojego kanału. Gdzie jest, Marta, moja subskrypcja? Gdzie wybierasz?
Twoja subskrypcja jest na tych kwiatkach.
Na tych kwiatkach, dobra, to klikajcie. Jeżeli ten przycisk jeszcze nie jest u Was szary, to jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, więc do roboty, bierzcie się do roboty. Nie no, żartuję, dołączajcie do TEAMSÓWKI. Dobra, zabieramy się za pytanka. Zobaczcie, ciekawe co dla nas przygotowaliście. Tyn, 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 szukamy, szukamy, szukamy. Dobra, stop. Czy znałyście się wcześniej? Przed przeprowadzką w sensie chyba.
No.
No, Marta?
No to, no to tak, znałyśmy się wcześniej, poznałyśmy się w sierpniu. Zaraz po tym, jak się przeprowadziłam z Mikołajem do Krakowa, Karol zabrał nas gdzieś, przyjechał po nas i ty wtedy byłaś z nim. I nie pamiętam.
No tak, bo właśnie sierpień jest tym miesiącem, w którym my z Karolem zaczęliśmy być razem, więc wtedy wszystkich poznawałam, wszystkich jego znajomych, więc też dlatego Martę.
No. No. Wtedy pamiętam, że szliśmy chyba na jakąś imprezkę. <laughs> No.
Na imprezkę? O kurde, dobra, no to ciekawie. Czyli poznałyśmy się z Martą prawie, powiedzmy, na imprezce.
Tak.
Przez Karola. No ale co? No czyli znamy się już, w sumie znamy się tyle co z pół roku.
Z pół roku. No.
No, znamy się z pół roku. Dobra, kolejne pytanko brzmi. Myślicie, że we dwie uda Wam się opanować tych wszystkich chłopaków? Pozdrawiam. <laughs> O nie, właśnie, wiecie co, ja czekałam na to, aż się wprowadzi jakaś dziewczyna do domu, bo ja byłam totalnie opanowana przez chłopaków wcześniej, wiecie, wszystko oni robili razem, tutaj w kuchni panowali, a ja byłam tak trochę osobno, więc czekałam, aż się wprowadzi jakaś baba, więc mam nadzieję, że nam się to uda i jakoś tam tych chłopaków opanujemy.
O matko.
Co myślisz, Marta?
No chyba, no chyba musimy, nie?
<laughs>
Musimy sobie jakoś poradzić.
No ale co jest najśmieszniejsze, że właśnie na razie jest jeszcze tak, że chłopcy są tacy, wiecie, tacy, że sprzątają, dbają o ten dom, nie?
No, ciekawe, kiedy to się skończy.
Serio, nie? Dokładnie, jestem też tego ciekawa, nie można im tego odjąć, to na pewno. Kolejne pytanko, jak jest standardowo o wiek, czyli jaka jest różnica między nami wiekowo?
No, dwa lata. Dwa lata, nie?
Dwa lata? No ja mam dwadzieścia trzy lata, a Marta ma dwadzieścia jeden.
No, w tym roku dwadzieścia jeden.
No.
<laughs>
Czy jesteś młodziakiem jeszcze?
No.
<laughs> Kolejne pytanko jest do Marty. Czy Marta będziesz zmieniać wystrój pokoju? Jeśli tak, to masz już jakiś na to pomysł?
Na razie nie myślałam jeszcze o tym, tak? Właściwie gadałam przed nagraniem z Weroniką, mówiła, że mi pomoże, <laughs> więc, więc jak już to będziemy to robić razem.
No.
Na razie no, dopiero co się tu przenieśliśmy, ja też jeszcze nie mam głowy do tego, żeby coś tam wystrajać, chciałabym się wykurować do końca. I wtedy, no myślę, że jakoś od przyszłego tygodnia będę myślała o takich rzeczach, poproszę oczywiście Weronikę o pomoc.
I coś wymyślimy razem.
No, ja uwielbiam takie rzeczy typu przerabianie jakiegoś pokoju, przerabianie ubrań, więc tutaj na pewno coś wymyślimy, może nawet nagramy z tego odcinek, jeżeli byście chcieli, to wpiszcie w komentarzu. Dobra, teraz takie luźne pytanka, czyli jakie włosy lubisz? Czy wolisz włosy proste czy kręcone? Zobacz, to już widać.
Kręcone.
Ja proste, a ty kręcone, więc totalnie...
Kręcone. Ja, ja mam z natury proste włosy i to jest właśnie takie się zawsze mówi, że jak ktoś ma kręcone włosy, to nie lubi swoich włosów i je prostuje.
Tak.
I ja mam dokładnie to samo, ja je zawsze kręcę, coś z nimi robię, bo no, no nie lubię prostych po prostu.
A ja właśnie mam na odwrót, ja mam takie, że mam z natury trochę falowane i ja je często zawsze, wiesz, po myciu suszę, żeby mi się trochę prostowały i tak jak dzisiaj, zobacz, mam też proste włosy, bo wolę siebie w prostych włosach.
No.
Więc to jest też tak, że zawsze jak masz coś, to potem wolisz to, co mają inni. O, tu jest jaka, jakieś pytanko. Czy nagramy ja z Frizem, czyli z moim chłopakiem Karolem, V S Marta z mikserem? Ej, w sumie moglibyśmy wykminić jakiś taki parowy filmik, co myślisz?
No. No, to by było fajne.
No?
Tylko trzeba jakoś to...
Właśnie tylko trzeba jakieś pomysły.
No.
No ale w sumie to moglibyśmy jakieś takie nakręcić. Jeżeli macie jakiś na to pomysł, to piszcie w komentarzach. Cały czas są pytanka o to, czy nas to przeraża, że mieszkamy z tyloma chłopakami. Cały czas.
Nie.
<laughs> Jest pytanie, czy Marta będziesz miała kanał na YouTubie?
To jest raczej odległy pomysł, ja to jakoś tak widzę bardzo daleko, jeśli w ogóle. No nie wiem, na razie to tutaj się przeprowadziłam z Mikołajem, nagrywam sobie z Weroniką, muszę się do tego wszystkiego przyzwyczaić i no może kiedyś w przyszłości, nie wiem.
No pewnie, dajcie Marcie czas. Marta się tutaj, wiecie, dopiero przeprowadziła, rozkręci się i na pewno coś swojego ogarnie, nie? Czy jako współlokatorki macie jakieś rutynowe czynności, które czasem robicie razem, na przykład jakiś trening? Ej, bez kitu. Na razie jeszcze nie mamy, bo Marta to jest dopiero od dwóch dni, ale w sumie mogłybyśmy coś takiego wymyślić, nie?
No. No, teraz jest siłownia, to możemy robić, możemy robić treningi.
Dokładnie, no właśnie, jest siłownia. No, wydaje mi się, że bardziej skończymy razem na kanapie z chipsami i z serialem niż na tym treningu, ale zawsze można próbować.
No.
<laughs> Nie no, musimy, musimy się zmobilizować, nie? Jak chłopcy, chłopcy teraz będą mieć formę, więc my też musimy mieć formę.
No właśnie, zwłaszcza, że jest basenik na, na ten, na podwórku, trzeba, no, trzeba zrobić formę na lato.
Tak, już za niedługo, co nie? No nie? Dokładnie. O, już się ciebie pytają, Marta, czy masz chłopaka?
Mam chłopaka.
<laughs>
<laughs> Gdyby nie on, to pewnie by mnie tutaj nie było, bo to on poznał mnie ze, z Karolem i ze wszystkimi. Także no, razem się tutaj przeprowadziliśmy i no, no mam. <laughs>
Marta ma chłopaka miksera, który też z nami mieszka. Jest to przyjaciel Karola, który też ma swój kanał mikserowski. Wbijajcie. Pytanie. Słone czy słodkie?
Słona.
Słodkie! Jak to słone? Serio? O nie, o nie. No ale dobra, lubimy inne rzeczy. No co? Pytanie do mnie, czy cieszę się, że w domu pojawiła się wreszcie jakaś dziewczyna? Tak, już tutaj widać babską rękę. I fajnie, fajnie, bo wiecie, zawsze jest z kim pogadać. Wiadomo, że z chłopakami też można i bardzo lubię z nimi rozmawiać i też się z nimi dogaduję, ale wiecie, zawsze jakoś tak inna dziewczyna to raźniej i już nie tylko ja robię pranie, Marta też robi.
Tak.
<laughs> Następne pytanko. Co nie podoba Ci się w Twoim miksera pokoju?
Szafa. Mamy małą szafę i nie mieszczą się tam <laughs> wszystkie ubrania. Znaczy mieszczą, ale ledwo. No, chciałabym większą szafę.
Ale już to rozkminiłyśmy, pamiętasz, dzisiaj rozmawiałyśmy, że możliwe, że po prostu pojedziemy do jakichś sklepów i kupimy jakieś wieszaki stojące, nie?
No.
Żebyś mogła sobie wieszać, tak.
Tak, tak. Werka właśnie podsunęła <laughs> taki pomysł i...
No, tak, bo przynajmniej będzie przestronnie, a będzie ładnie to wyglądało i się pomieścicie. A jak nie, to będziesz miała następną szafę na balkonie. <laughs> Dobra, kolejne pytanko.
No.
Jakbyście miały pić jakiś napój, to co by to było?
Herbatka.
No, Marta jest uzależniona od herbaty. Ona pije herbatę chyba z siedem razy dziennie.
Tak, ostatnio zeszliśmy rano do kuchni i wypiłam sobie herbatę i poszłam od razu robić kolejną awarę, tak się patrzy, co ty znowu pijesz herbatę?
No, bez kitu, ona cały czas pije herbatę. Ja myślałam, że ja jestem uzależniona od herbat, bo ja je uwielbiam, ale Marta to już w ogóle jest totalnym freakiem. <laughs> O, to jest fajne pytanko. Czy nagramy jakiś wspólny prank na chłopakach? Ej, w sumie bez kitu to by mogło być dobre. Marta, dawaj, coś musimy wykminić.
No.
Ej, no serio, musimy wymyślić jakiś prank, co wy na to?
Ale to, to nie możemy im teraz, wiesz, bo oni obejrzą filmik i...
Dobra, i tak będą, tak się na pewno domyślą, że i tak zrobimy tego pranka. No błagam cię, dwie dziewczyny versus sześciu chłopaków. Na pewno musimy coś wykminić. Dobra, znowu szukamy pytanka. Uwaga, uwaga, uwaga. O, właśnie Marta. Pytanko, czy jesteś w TEAMSÓWKI?
Oczywiście, że jestem w TEAMSÓWKI.
Jesteś w TEAMSÓWKI? No to kozak.
Jestem.
A wy jesteście w TEAMSÓWKI? Dobra, teraz Marta szuka, zobaczcie. Ja już połowę wyszukałam, teraz Marta szuka jakichś pytanek. Dawaj, Marta. Scrolluj, patrz, tak, scrolluj i natraf na jakieś takie wybrane.
O, jest pytanko do ciebie. Czy jesteś zazdrosna o drugą dziewczynę w domu ekipy?
No, dawaj. Nie, ja właśnie się bardzo cieszę, że jest Marta, bo ja już Martę znam jakiś czas i wiecie, i my tak miałyśmy już do czynienia, wiecie, na jakichś imprezach, na jakichś spotkaniach ekipy, więc no nie, raczej jakoś tak nie, nie darzę ją jakąś zazdrością, tylko właśnie mega się cieszę, że jest teraz z nami w domu ekipy, bo nie jestem sama, przynajmniej jako jedna baba.
No. Jaki jest wasz ulubiony serial? Jaki jest twój ulubiony serial?
Bez zastanowienia odpowiem, że Suits. Suits to jest serial na Netflixie o prawnikach. Jest przekozacki. Oglądałam go dwa razy całe, wszystkie sezony.
Nie, nie oglądałam. Nie oglądałam, nie znam. A mój to Gra o Tron. <laughs>
Gra o Tron? O, no to też oglądałam Gra o Tron. A teraz niedługo nowy sezon.
No.
No, będziemy oglądać. Marta teraz tak scrollu, tak... Tak i teraz zatrzymaj.
Jak się teraz czujesz, czujesz, jak jesteś kolejną dziewczyną w domu ekipy? No normalnie, tak jakoś naturalnie mi to przyszło. Mieszkanie tutaj.
No, ciekawe, czy będzie jakaś trzecia baba.
<laughs> Może trąby baba?
Albo Łukiego baba.
Uuu.
Albo Mini Majka baba. Jeszcze jest dużo bab. Jeszcze teraz jest Krzychu, to może jeszcze być Krzycha baba.
No właśnie.
Boże, to będzie więcej bab niż facetów teraz.
No, nie. Porówno. Nie?
<laughs> No tak. <laughs> No nie.
<laughs> Czemu akurat Marta jest współlokatorką? No, bo jestem dziewczyną Mikołaja. <laughs> I no...
<laughs> Jak odpowiedź? Bo jestem dziewczyną Mikołaja.
No, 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 no nie wiem, no. No skoro Mikołaj się tu przeprowadził, no to ja z nim, no to chyba w ten sposób poszło.
No ale to tak trochę działa, wiesz, że jak jednak jest się w związku i już wy mieszkaliście razem, nie?
No.
Wcześniej, więc jak Mikser nawet nie dostał takiej propozycji, żeby mieszkać tu bez ciebie, od razu wiesz, braliśmy ciebie i Miksera w dwupaku.
No.
Dobra, kolejne pytanko. Ja szukam, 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 patrzcie. Dobra, na ile procent się lubicie? Standardowe pytanie. Ja cię, Marta, lubię tak na osiemdziesiąt procent albo na dziewięćdziesiąt procent. Nie no, nie wiem. Tak daję, że tak z dziewięćdziesiąt procent, bo jeszcze to dziesięć procent jest taka nie, nie wiadomo, wiecie, jeszcze nie macie tak, że, że kogoś tak znacie na maksa i wiesz, tylko tak jeszcze sobie zostawię te dziesięć procent do nadrobienia. Zawsze tak robię. Serio, zawsze tak mam. Teraz ty, Marta.
Aha, no to ja, ja odpowiem, no w sumie tak samo, no bo niby się znamy pół roku, ale no co to jest pół roku tak naprawdę <laughs> w stosunku no, do całego życia.
No.
No jeszcze się musimy zapoznać. <laughs>
No i zobaczymy, czy będą jakieś babskie kłótnie tutaj na domu ekipy.
O matko, by nie.
Nie no, mam nadzieję, nie.
<laughs>
<laughs> Dobra, następne pytanko. O nie, jakie pytanko!
Jakie?
Czy zrobicie filmik, że ty, Wera, spędzasz cały dzień z mikserem, a Marta z Karolem? O nie, wymiana bab!
O matko. O nie.
Wymiana bab, jaki film w ogóle! Ej, w sumie to nie jest jakieś takie złe, ale kurczę. Pytanko następne. To czy boimy się, że chłopcy zrzucą na nas jakieś obowiązki, typu jakieś gotowanie, sprzątanie i tak dalej? Boisz się, Marta?
Nie, ja się nie boję w sumie, bo Łukasz jak nas tutaj wprowadzali, Łukasz nam wszystko tłumaczył. Tak mi pokazał, że jak jest podział obowiązków tutaj zrobiony, że no jestem w szoku, że to jest tak dobrze zorganizowane i no raczej nie będzie tak, że to spadnie wszystko na nas, bo każdy ma jakby wydzielone swoje jakieś tam zadania i no każdy sprząta po sobie, jest naprawdę porządek.
No, bez kitu. No dokładnie, też tak uważam. Najlepsze jest to, że serio Łuki cały czas chodzi, no posprzątaj to i coś tam i chłopaków ciśnie, ale to dobrze, bo gdyby tak nie cisnął, to wiecie, mielibyśmy tutaj totalny rozgardiaż, więc spoko i w sumie my się chyba nie damy tak, żeby robić wszystko, przynajmniej ja się nie dam, bo ja tutaj już wiem, że Karol na przykład ma swoje obowiązki, ja mam swoje obowiązki i się tymi obowiązkami dzielimy. I to jest fajne, że właśnie nie tylko, wiesz, my musimy gotować, prać, sprzątać i wszystko, tylko właśnie dzielimy się tymi obowiązkami i wszystko jest tak porówno.
No.
Czy wiedziałam od początku, jaka dziewczyna się tutaj wprowadza? No wiedziałam, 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 bo najlepsze jest to, że to, kto będzie mieszkał w domu ekipy, już było ustalane chyba jakieś trzy miesiące temu, niczym w ogóle braliśmy pod uwagę, że tu będziemy mieszkać dokładnie w tym domu i zawsze było tak, że właśnie to będzie stricte ta ekipa. Jednej osoby, której się nie spodziewałam, kto tu będzie mieszkać, jest Krzychu, ale superancko Krzychu jest mega dopełnieniem tego domu i jak wstaje taki nieogarnięty, to jest też superowo i jest <laughs> mega śmieszny. Krzychu jak coś czasami powie, jest mega słodziakiem on też ponadto, nie? On tak właśnie jest taki pomocny. O Marta, jak zareagowałaś na propozycję mieszkania w domu ekipy?
Ja raczej nie miałam nic do gadania tak w sumie.
Serio?
No bo to było takie, że my sobie mieszkaliśmy w tym mieszkaniu w Krakowie i Mikołaj raz tak przyszedł, to, ale to było dawno, to było kilka miesięcy temu i mówi, że jest możliwe, że się wyprowadzimy z tego mieszkania. Ja tak mówię, jak to? A on mówi, no bo możliwe, że się przeprowadzimy wszyscy do domu ekipy. A ja tak, no dobra, <laughs> no.
No dobra, nie no spoko, no dobra. Nie no, ale w sumie ja też miałam tak, że wiesz, że planuję, że będziemy mieszkać w domu ekipy, ale w sumie to jeszcze było tak, wiesz, że cały czas to się przedłużało i tak dalej. I dopiero faktycznie jak powiedział mi, dobra, podpisałam umowę, wprowadzamy się za dwa dni, czy tam, wiecie, o przeprowadzce dowiedziałam się tego samego dnia, ale o tym, że będziemy nagrywać tą reakcję i tak dalej, i tak dalej, wiedziałam wcześniej, że będziemy się przeprowadzać, ale dokładnie nie znałam daty. I on powiedział mi tego samego dnia, dobra Werka, przeprowadzamy się. I wiecie, ja tego samego dnia dopiero, wiecie, uświadomiłam sobie, że faktycznie się przeprowadzam, że już nie będę mieszkać sama na tym mieszkanku moim, tylko będę mieszkać z tyloma chłopakami, no i z babą i w takim wielkim domu, rozumiecie? Z kim się najdłużej znasz ekipy i ile to trwa? Dawaj, to do ciebie.
No to no, no, no z Mikołajem znam się <laughs> najdłużej, a tak poza Mikołajem, no to z Karolem, no.
Z... Tak?
No, poznaliśmy się dwa lata temu na jakimś evencie.
No, wtedy nas Mikołaj sobie przedstawił. No, <laughs> no długo, długo.
On to długo w sumie, nie? Ja z ekipy najdłużej znam, wiadomo, Karola, a później znam Matiego. No Matiego w sumie wszystkich poznałam tego samego dnia, bo Matiego już tam gdzieś kojarzyłam z, o wiesz, od, od Karola. A tak to Matiego, Trąbę i w sumie Łukiego poznałam tego samego dnia, właśnie wtedy, co Mati wam ostatnio mówił w ostatnim Q and A, że przyszłam bez makijażu do Karola po siłowni i wtedy mnie wszyscy poznali. No więc ja właśnie najdłużej znam Karola, a potem wszystkich chłopaków w sumie za jednym zamachem poznałam. No a potem Miksera, w sumie Miksera znam najkrócej.
Gdzie Marta mieszkała przedtem? To tu was zadziwię, bo ja <laughs> mieszkałam aż koło Poznania. To jest mega daleko.
No.
Wszyscy tutaj zawsze kogoś poznajemy, to że, że tam skąd jesteś i podają jakieś tam miejscowości blisko Krakowa, a ja tak mówię, no Poznań, a wszyscy co? Jak to? <laughs> Czemu tak daleko?
Teraz lecimy po ostatnim pytanku. Marta scrolluje i to, co ci się wy... tylko zamknij oczy i nie patrz. I patrz. I to, co ci wy... wyskoczy, to przeczytaj. Jakie ci wyskoczyło, Marta? Dawaj.
Jestem ciekawa, czy Marta ma jakiś kontakt z Kingą. No więc, no nie mam kontaktu z Kingą, my się znałyśmy wcześniej, no ale nie, nie ma, nie mamy już kontaktu żadnego. Tak jak się skończył związek, tak się kończyło.
Bo Marta wcześniej kolegowała się z Kingą podczas tego, jak wiecie, Kinga była w związku z Karolem. Ponieważ Karol się przyjaźnił z Mikserem, więc wtedy wychodziły razem i też się spotykały. Więc może przez to, że cię kojarzą, wiesz, z filmików, że tam występowałyście razem czy coś takiego, nie? Więc może dlatego te, takie, stąd takie pytania.
No, pewnie tak.
Dobra, i co teraz ja, tak? Mam ostatnie scrollować?
Tak.
Dobra, uwaga. O, to jest fajne pytanko. Jaki pokój jest waszym zdaniem najlepszy?
No to mi się najbardziej podoba twój pokój.
Tak?
<laughs> Twój Karola. Jest taki jasny, już ci właśnie mówiłam, że tak fajnie te podobierała dodatki i w ogóle. Także mi się mega podoba naj, najbardziej Wery i Karola pokój. <laughs> No.
Tak? Mi się mój pokój i Karola bardzo podoba, serio, teraz już mi, ja się w nim mega dobrze czuję, już nawet nie przeszkadza mi ta złota ściana. <laughs> Ale uważam, że najlepszy pokój pod względem właśnie białych ścian, dużo miejsca, dużego balkonu ma Trąba. Serio, Trąba ma superancki pokój.
O, to też, no, zapomniałam o nim.
Serio. On ma, on ma w ogóle pokój największy, a najlepsze jest to, co mogę Wam dać jako ciekawostkę, Mati tu już mieszka prawie dwa, nawet dwa i pół tygodnia, a dalej się nie rozpakował. I na przykład Mati ma największy pokój, a sobie zrobił takie, takie wiecie, taką koło łóżka, taką bazę i tak sobie wszystko stoi, jeszcze sobie wszystkiego nie rozpakowywał, no. U niego zawsze coś stoi. Ale ogólnie Mati te, tak jak na przykład serio, jak chłopaki mówili, że on na przykład nie dba o porządek, to teraz dba o porządek, więc tutaj się coś pozmieniało. Każdy tutaj już sprząta, więc zobaczcie. To już były wszystkie pytanka. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i oczywiście też dla Marty zostawiajcie łapki w górę. Jeżeli będzie czterdzieści tysięcy łap, to kolejny filmik z Martą, więc zostawiajcie łapki i oczywiście nie zapominajcie o subskrypcji mojego subskrypcji mojego kanału, który macie tutaj. No i co, my się już z Wami żegnamy. Cześć!
Pa!